Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich, dzień dobry. Witam Cię, Remigiusz.
Dzień dobry, cześć Agnieszko.
Witam.
Hej, hej.
Biznesowy uścisk na dzień dobry. Słuchajcie, moi kochani, na sam początek, zanim zaczniemy, ja bym chciała, żeby, żebyście nam dali znać, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać. Dzisiaj pojawiamy się w dwóch miejscach, na Instagramie i na Facebooku. Nasza relacja idzie na żywo, także bardzo bym prosiła, krótki chociaż komentarz. Ja już widzę tutaj na Instagramie, że, że jesteście. Bardzo bym prosiła kilka osób na Facebooku, które do nas dołączają, żeby napisały w komentarzu, czy nas słychać. Damy sobie chwilkę.
Mhm.
Okej. No dobrze, moi kochani, witam Was na moim kolejnym treningu inwestycyjnym. Dzisiaj moim gościem jest Remigiusz Gil. Witam Cię, Remiku, jeszcze raz.
Dzień dobry, dzień dobry, dziękuję za zaproszenie, Agnieszka, bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że spędzicie ten czas naprawdę, naprawdę dobrze.
Ja też taką nadzieję oczywiście mam. Chciałam dzisiaj z Remigiuszem porozmawiać, słuchajcie, trochę o niezależności w życiu, o niezależności zawodowej, ale też o biznesie online, ponieważ Remigiusz ma bardzo duże doświadczenie w tym zakresie. Poprosiłam go o to, żeby się z nami podzielił swoim doświadczeniem, swoją wiedzą i opowiedział swoją historię.
Przede wszystkim bardzo mi miło wszystkich Was powitać. Dlaczego? Dlatego, że podzielę się dzisiaj z Wami historią człowieka zwykłego, zwykłego człowieka z Koszalina, który zaczynając swoją przygodę walki o marzenia, rozpoczynał w pracy etatowej. Tak się działo po szkole, po studiach, które skończyłem. Niestety, tak jak większość społeczeństwa, nie miałem, nie znalazłem pracy w zawodzie, a co za tym idzie, poszedłem do branży, która przyjmuje tak naprawdę każdego, czyli do sprzedaży. Przez dziesięć, dziesięć miesięcy pracowałem na etacie, ale okazało się, że wysiłki, które daję z siebie, ta, ta praca, którą wykonuję dla mojego pracodawcy, nie przekładała się na adekwatne wynagrodzenie, więc po dziesięciu miesiącach podjąłem ostateczną decyzję, że nigdy więcej nie wrócę na etat. Położyłem wypowiedzenie i zacząłem poszukiwać czegoś lepszego. Przez kolejne tygodnie rozmawiałem, pytałem, szukałem różnego rodzaju pomysłu na biznes, bo słyszałem, że przedsiębiorcy to ludzie, którzy mają więcej, którzy zarabiają więcej i mogą sobie pozwolić w życiu na więcej.
Mhm.
Miałem takie marzenie, żeby w wieku trzydziestu lat mieć już swój własny dom, własny samochód dobrej klasy i milion na koncie. Rozpoczęła się wtedy moja przygoda z franczyzą, rozpocząłem budowę biznesu franczyzowego, salony jednego z operatorów telefonii komórkowej. Przez dwanaście lat rozwijałem ten biznes, ale nie wiedziałem, jak robić to na samym początku, więc podłączyłem się do kogoś, kto po prostu to wiedział, nauczył mnie, jak być przedsiębiorcą.
Mhm.
dwanaście lat biznesu do dwa tysiące trzynastego roku, a później em, konkurencja na rynku spowodowała, że trzeba było pozbyć się tradycyjnego biznesu i szukać nowych rozwiązań. I tak trafiłem na biznes marketingu sieciowego. E, w zasadzie to zaczęło się od pewnej konferencji w Warszawie, na której przyjechali mówcy z całego świata, ludzie sukcesu. Poznałem tam Mateusza Grzesiaka, Roberta Kiyosaki, ludzi globalnego sukcesu, ale od nich zrozumiałem, od nich dowiedziałem się, że aby zarabiać pieniądze, nie trzeba pracować wcale w tych stereotypach, które poznałem wcześniej. Można znaleźć inne, nowe rozwiązania, można zacząć tworzyć swoje aktywa i po raz wykonanej pracy, po czasie, który zaangażujemy raz, można stać się wolnym człowiekiem. I to jest moje motto życiowe, aby pracować mądrze, aby korzystać z życia, mamy je tylko jedno, dlatego bardzo chętnie dzielę się tą możliwością.
Mhm.
Rozwój osobisty, który temu towarzyszy, również jest czymś, co niesamowicie mnie pasjonuje, więc jak poniedziałek rano u niektórych dzwoni budzik, ja tego budzika nie mam, to jest budzik wewnętrzny, w którym, który budzi mnie do życia i, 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 i każe realizować swoje pasje.
Remigiusz, ja myślę, że większość z nas dąży do takiego, do takiego komfortu, żeby ten budzik nas rano nie zrywał i żebyśmy nie musieli tak jakby za karę trochę iść do pracy, więc tego rodzaju, słuchajcie, praca zawodowa to jest realizacja siebie. Czy opowiesz nam, w jaki sposób do tego tak jakby dążyłeś, w jaki sposób dotarłeś do tego, czyli chodzi mi o taką, dlaczego wybrałeś takie, a nie inne rozwiązanie? Ja wiem, że już trochę nam odpowiedziałeś na to, ale jest wiele osób, które się zastanawiają, czy pracować na własny etat, czy, czy znaczy prowadzić swoją firmę, czy też pracować na etat, czy znaleźć jeszcze jakieś dodatkowe rozwiązanie w sensie szukania drugiej nogi. Jakbyś mógł tak jakby podpowiedzieć naszym widzom.
Wydaje mi się, że ja to chyba zrobiłem ze strachu, ponieważ na tej konferencji National Achiever Congress, o której wspomniałem, kiedy słuchałem wystąpienia Roberta Kiyosaki, multimilionera, który mówił o tym, jaka czeka nas przyszłość, mówił o automatyzacji, mówił o tym, że ludzie będą masowo tracili pracę, pokazywał również kierunek i trendy rozwoju rynku.
Mhm.
I wtedy, kiedy usłyszałem stwierdzenie, że w ciągu najbliższych kilkunastu lat osiemset milionów ludzi straci pracę w tych tradycyjnych zawodach, ponieważ zostaną zastąpieni automatami, że bardzo mocno będzie rozwijał się biznes networkowy. Biznes networkowy to było coś, co ja kojarzyłem źle. Spotykałem się z amatorami tego biznesu, nagabywaczami, którzy proponowali mi różne produkty, wychwalając je pod niebiosa.
Mhm.
Natomiast zrozumiałem, że network może być czymś przyjemnym.
czymś technologicznym, że network w dwudziestym pierwszym wieku może wiązać się z dzieleniem się informacją, z dawaniem informacji innym ludziom i budowaniem przewagi poprzez angażowanie się w marketing nie tylko dla produktu, ale dla różnego rodzaju funkcjonalnych systemów. Więc wtedy zacząłem dopiero odkrywać. Wtedy ja jestem człowiekiem, który opiera się o fakty, a nie o opinie. Zacząłem czytać książki, co mi się nie zdarzało przez poprzednie lata bycia przedsiębiorcą tradycyjnym.
Mhm.
I kiedy w tych książkach zacząłem odkrywać potencjał marketingu sieciowego, wtedy zacząłem go po prostu poznawać. Moim zdaniem wystarczy poznać tą branżę, aby zakochać się w niej, aby zacząć realizować swoje marzenia właśnie dzięki takim narzędziom.
No właśnie i teraz tak, moje takie kolejne pytanie, ponieważ sporo osób reaguje negatywnie na marketing sieciowy i, i tak jakby nie zgłębiając wiedzy w, w tym zakresie. Jakie ty masz w tym zakresie doświadczenia? Czyli chodzi mi o taką trochę genezę. Jak to było na początku, jak zaczynałeś?
E, oczywiście zaczynałem tak jak większość ludzi, czyli absolutnie bez przygotowania, bez wiedzy merytorycznej, bez, e, bez znajomości tej branży. No i em, praktycznie wszyscy ludzie, z którymi rozmawiałem, z grona moich znajomych, poza być może jedną czy dwoma osobami, e, odmawiały mi em, rozpoczęcia współpracy, ponieważ ja to robiłem absolutnie amatorsko.
Mhm.
E, wtedy zrozumiałem, że, aby, że skoro są ludzie w biznesach networkowych, którzy zarabiają ogromne pieniądze, to nie jest to kwestia przypadku. Muszą mieć odpowiednie kompetencje, muszą mieć odpowiednie umiejętności i posługując się kompetencjami, potrafią stworzyć, zbudować system, który rozwija się w bardzo szybki, dynamiczny sposób. Dzięki temu rozbudowują się ich em, organizacje. E, I wtedy dopiero zrozumiałem, że trzeba się zacząć edukować w tej materii.
Mhm.
Wtedy dopiero zrozumiałem, że trzeba przestać być amatorem i stać się profesjonalistą. I to ta droga w nauce, w podnoszeniu swoich kompetencji przyczyniła się do tego, że zacząłem osiągać sukcesy.
Sukcesy.
Tak jest.
Jasne. Moje takie kolejne pytanie. Czy te założenia, które miałeś na początku, czy one po drodze się zmieniały? Czy szedłeś jedną ścieżką, czy też poznawałeś nowe ścieżki?
Mm, super pytanie. Przede wszystkim zmieniała się moja mentalność. Ja jako człowiek zaczynałem, zacząłem się rozwijać szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. Zmieni, zmienił się, zmieniły się moje oczekiwania co do biznesu, co do, co do zarobków, a ponieważ idąc z każdym kolejnym krokiem, doświadczając nowych, um, nowych doznań w tym biznesie, e, zacząłem myśleć na większą skalę.
Mhm.
To jest pierwsza rzecz, czyli tutaj zmieniły się moje oczekiwania, bo zrozumiałem, że jest to narzędzie, które absolutnie daje możliwość każdemu zostać milionerem.
E, natomiast również zmieniała się moja, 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 moja percepcja, moja koncepcja budowy biznesu, ponieważ wszystko się dzisiaj bardzo szybko zmienia. W tych czasach jesteśmy, dzisiaj robimy live'a na, na Instagramie, ale kto wie, czy za rok nie będziemy spotykali się na TikToku, czy na różnego rodzaju innych mediach społecznościowych.
Tak.
Dzisiaj to wszystko galopuje tak, że trzeba się adoptować do tych zmian, że nie wolno siedzieć i, i, i czekać, aż przyjdzie do nas coś lepszego. Trzeba po prostu podnosić kompetencje, rozwijać się i zmianę traktować jako coś dobrego.
Mhm. No tak, zmiana jest nieunikniona w naszym życiu. Czy nam się to podoba, czy też nie. Z jednej strony dobrze, jeżeli ją zaczynamy kontrolować i podejmujemy świadome decyzje. No i teraz takie kolejne moje pytanie.
Absolutnie.
Czy podejmując decyzję o szukaniu nowej ścieżki zawodowej, czy od razu zrezygnowałeś z tego miejsca, w którym byłeś, czy tak jakby potraktowałeś zbudowanie biznesu online'owego jako swego rodzaju poduszkę finansową?
Na początku, e, biorąc pod uwagę to, co mówią ludzie sukcesu, aby być wolnym finansowo, trzeba zbudować co najmniej cztery źródła dochodu. E, więc na początku zająłem się tym biznesem w celu zbudowania swojego dodatkowego dochodu.
Mhm.
Robiłem to um, dodatkowo, czy jakieś dziesięć piętnaście godzin tygodniowo, ale z perspektywy kolejnych miesięcy moje dochody rosły i po roku zarabiałem już powyżej tysiąca dwieście, tysiąca pięciuset euro. Był to dochód stricte pasywny, więc tak naprawdę mogłem zluzować, ale moje, moje zarobki nie zmniejszały się w takim układzie, czyli absolutnie inaczej niż jest to w tradycyjnych biznesach, bo jeżeli zamkniesz sklep, to ten sklep przestaje sprzedawać, ty przestajesz zarabiać. E, więc zauważyłem tutaj niesamowitą dźwignię. I wtedy dopiero po roku podjąłem decyzję, że chcę zająć się tym biznesem na poważnie, na sto procent i będzie to moje główne zajęcie do końca życia.
Jasne. Remigiusz, w zeszłym tygodniu na moim treningu inwestycyjnym była Asia, która też zaczęła, z którą też rozmawiałam na temat biznesu online'owego i zadałam jej takie pytanie, czy ona widziała różnicę? I to jest to samo pytanie, które chciałabym Tobie zadać, jakie są też Twoje odczucia? Jaka była sytuacja przed pandemią? Jaka jest sytuacja aktualnie i czy widzisz różnicę, jeżeli chodzi o tendencje na rynku związane z biznesem online'owym?
E, absolutnie tak, absolutnie tak. Pandemia to jest coś, co faktycznie wpłynęło na gigantyczny rozwój biznesów online. E, tylko dlatego, że ludzie, którzy stracili swoje źródło dochodu, stracili swoją pracę, zostali zwolnieni z różnych funkcji, już nie będziemy się tutaj zagłębiać, nagle zdali sobie sprawę, że nie mając innego źródła dochodu, no, są w bardzo ciężkiej sytuacji.
Mhm.
Zaczęli bardzo, bardzo intensywnie poszukiwać. Ja również działam poprzez ogłoszenia, poprzez różnego rodzaju reklamy, filmy reklamowe, inspirujące filmy, które wrzucamy do Facebooka czy Instagrama i ilość ludzi, którzy zgłosili się do nas przez ostatnie miesiące, jest po prostu przeogromna. I mówiąc wprost, ci ludzie zostali na lodzie, więc zaczęli szukać rozwiązań. Oni usłyszeli, że biznes online, rozwiązanie dwudziestego pierwszego wieku, niezależnie od tego, czy pandemia jest, czy jej nie ma, czy są w miejscu zamieszkania, czy na wakacjach, mogą kontrolować i prowadzić swój biznes. Więc tak, wpłynęło to na gigantyczne wzrosty w naszej branży. Moim zdaniem wystarczy tak naprawdę poznać, jakie możliwości daje ten biznes, jakie możliwości daje dzisiaj technologia dwudziesty pierwszy wiek, żeby zanurzyć się w tym biznesie, a później zakochać.
Mhm. No tak, stąd nasze, słuchajcie, spotkanie na treningu inwestycyjnym, ponieważ trening inwestycyjny dotyczy różnych źródeł dochodu. Jak zauważyliście, dotykamy różnych sfer, różnych form zarabiania pieniędzy i stąd też między innymi to nasze dzisiejsze spotkanie. Słuchajcie, kochani, jeżeli macie jakieś pytania do mnie, do Remigiusza, bardzo prosimy o, o, o komentarze. Postaramy się na bieżąco odpowiadać, a jeżeli nam się nie uda na żywo, to na pewno skontaktujemy się z Wami tuż po naszym spotkaniu. Także piszcie, jeżeli nasuwa Wam się coś, o co chcielibyście nas zapytać. A Remigiusz, Twoje jeszcze takie jedno pytanie mam do Ciebie. Taka rada dla naszych słuchaczy.
Ha.
Początkujących bądź zaawansowanych inwestorów, szukających różnych ścieżek zawodowych, szukających pasywnego dochodu. Co byś od siebie chciał do nich powiedzieć?
Otóż e, przede wszystkim e, chciałbym zaapelować wręcz, żeby nie słuchać opinii e, znajomych, nie słuchać opinii doradców smaku, którzy nigdy, ale to nigdy nie mieli do czynienia z konkretną branżą. Jeśli chcę porozmawiać na temat e, inwestycji w nieruchomości, dzwonię do Agnieszki, która jest ekspertem i to jest dla mnie osoba, która daje mi informację, której ufam, z którą, z którą wiem, że mogę otrzymać dobrą poradę. Jeśli macie porozmawiać na temat network marketingu, na temat tego, w jaki sposób dzięki zaangażowaniu czasowemu możecie zbudować swoje aktywo, ponieważ sieć jest niczym innym jak aktywem, która przynosi ci pasywny dochód.
Mhm.
Raz zbudowane, stworzone aktywo będzie przynosiło cię, ci dochód aż do śmierci, to porozmawiajcie z kimś, kto ma wyniki, kto jest profesjonalistą w tej dziedzinie. Wspierajcie się książkami. Książki są niesamowitą wiedzą, z faktami się tak naprawdę nie dyskutuje. Polecam książkę, która w moim przypadku zmieniła absolutnie mój sposób myślenia o finansach. To jest Biznes dwudziestego pierwszego wieku Roberta Kiyosaki.
Mhm.
Książka trafiła do mnie chyba tylko dlatego, że jest napisana jak, językiem jak dla czteroletniego dziecka.
Więc człowiek, który nigdy nie miał do czynienia z finansami, nagle zrozumiał mechanizmy i od tego wszystkiego się zaczęło.
Mhm.
Ta książka pozwoliła mi patrzeć inaczej. Poczułem troszeczkę, że ta edukacja szkolna, którą nam dano, wprowadziła nas w kanał. Że edukacja szkolna nigdy nie doprowadzi nas do życia, o jakim marzyliśmy, do, do, do możliwości spełniania swoich marzeń. A w książkach odkryłem tą drugą stronę, dzięki której dzisiaj jakość tego życia, czas i, i, i pieniądze są na takim poziomie, w jakim sobie kiedyś wymarzyłem.
Jasne. To wiesz co, jeszcze na koniec takie, mm, e, takie pytanie a propos czasu.
Tak.
Podejmujemy decyzję, że chcemy rozpocząć, e, przygodę z biznesem online'owym. I, mm, z twojego punktu widzenia i doświadczenia, jak myślisz, ile czasu powinniśmy sobie dać na to, żeby p-, zaczęły przychodzić pierwsze efekty?
Kiedy otwierałem biznes tradycyjny, inwestycja w biznes tradycyjny była przewidziana na pięć lat, z czego pierwsze trzy do czterech lat to był zwrot kosztów inwestycji, a półtorej do, do, do rok, rok do półtorej to był czysty zysk. Tak można to było liczyć, wtedy inwestycja była rentowna.
Mhm.
Dziwi mnie to, że ludzie, którzy przychodzą do network marketingu, oczekują rezultatów od razu po pierwszym tygodniu czy miesiącu. Z każdą osobą, z którą umawiam się na ten biznes, umawiamy się na rok, na minimum rok współpracy, ponieważ jeżeli ktoś przez ten rok doszlifuje swoje umiejętności, swoje kompetencje poprzez zaangażowanie, bez względu na to, czy będzie to zaangażowanie jako praca dodatkowa, czy jako praca w charakterze stałym, po roku, jeżeli ktoś już ten czas przetrwa, można powiedzieć, że będzie to biznes, który będzie prowadził do końca życia. Także dajemy sobie rok oczekiwania w zależności od za-, zainwestowanego czasu, bo ten czas, który zainwestujesz teraz, będzie oddawany ci w przyszłości.
Tak.
Jeśli teraz ym, zainwestujesz dziesięć piętnaście godzin tygodniowo, to w przyszłości zyskasz na tym dzięki określonej, ym, określonym dochodom. Jeśli teraz będziesz w stanie zainwestować czterdzieści godzin tygodniowo, oczywiście twoje dochody będą większe, a co za tym idzie, większa ilość wolnego czasu na cieszenie się życiem.
Mhm. Jasne. No, k-, słuchajcie, mam nadzieję, że przekazaliśmy Wam namiastkę chociaż informacji na temat biznesu online. Mm, e, jeżeli macie pytania, powtarzam, piszcie, kontaktujcie z-, się z nami z, w wiadomościach, e, czy prywatnych, czy też w komentarzu. Ja serdecznie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Wam bardzo serdecznie dziękuję za to, że jesteście, towarzyszycie mi, e, i, mm, kibicujecie kolejnym treningiem, Tre-, przepraszam <laughs> bardzo, treningu inwestycyjnym. Oczywiście zapraszam Was w kolejną środę na kolejny trening inwestycyjny. Jeszcze raz serdecznie dziękuję, dziękuję Tobie.
Ja, ja bardzo dziękuję, kochani, bardzo dziękuję Agnieszce za zaproszenie i co najważniejsze, obserwujcie profil Agnieszki, ponieważ tam można dowiedzieć się wielu rzeczy, ciekawych rzeczy na temat inwestowania, na temat y, zwiększania swoich aktywów, a przecież o to chodzi, żeby to pieniądze pracowały na nas, a nie my na pieniądze.
Dokładnie.
Pozdrawiamy serdecznie, dziękuję za zaproszenie.
Dokładnie tak. Pozdrawiamy i dziękujemy bardzo.
Hej.
Do zobaczenia.